W dzisiejszym przeglądzie odpowiedź wójta na wniosek mieszkańców, obwieszczenie o wyłożeniu do publicznego wglądu projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla terenów położonych w Maksymilianowie, ostrzeżenie dla mieszkańców, przetarg na działki w Osielsku, ulica Polanka, Złoto dla zapaśników KS Wiktoria Osielsko, 5. PKO Bydgoski Festiwal Biegowy, Metropolia za pół ceny, Rowerowa Stolica Polski. Zapowiedzi. W odpowiedzi na wniosek mieszkańców w sprawie podjęcia działań zapewniających bezpieczeństwo w obszarze ulic Poprzecznej i Wiązowej wójt gminy Osielsko Wojciech Sypniewski udzielił szczegółowych wyjaśnień o podjętych działaniach i ich kontynuacji. Więcej na www.osielsko.pl. Z projektem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego wraz z prognozą oddziaływania na środowisko można zapoznać się na stronie internetowej bip.osielsko.pl lub przechodząc ze strony www.osielsko.pl oraz kontaktując się z Januszem Gorzyckim, inspektorem do spraw planowania przestrzennego, telefon 52 324 18 36 lub e-mail jgorzycki@osielsko.pl. Na podstawie informacji otrzymanej od Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska Bydgoskie Centrum Zarządzania Kryzysowego ostrzega wszystkich użytkowników wody w Wiśle, kąpiących się, wędkarzy, odpoczywających nad Wisłą, kajakarzy, rolników pobierających wodę do pojenia zwierząt i do nawadniania upraw o zagrożeniu zanieczyszczeniem wody. Apelujemy, aby nie korzystać z wody w rzece od Warszawy do ujścia Wisły. Przypominamy o przetargu na działki w Osielsku, ulica Polanka. Aby przystąpić do przetargu, należy wnieść wadium na rachunek bankowy Urzędu Gminy Osielsko. Termin wniesienia wadium upływa dnia 14 września 2020 roku. Mapy, wypis i wyrys, karta informacyjna, wnioski na www.osielsko.pl. Za nami Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych w zapasach. KS Wiktoria Osielsko zdobyła 2 złote medale, Ksenia Stępska 37 kg i Franciszek Kotowski 66 kg. Gratulujemy zawodnikom i trenerom. W ubiegły weekend w Bydgoszczy odbył się 5. PKO Bydgoski Festiwal Biegowy. Byliśmy tam i reprezentowaliśmy gminę Osielsko.
Przypominamy, że jeszcze do 18 września przedsiębiorcy z gminy Osielsko mogą składać swoją chęć uczestnictwa w projekcie Metropolia za pół ceny. Zapraszamy!
Tegoroczna edycja potrwa od 28 września do 4 października.
Przedsiębiorców zapraszamy do współpracy. Do 18 września czekamy na Wasze zgłoszenia, a mieszkańców, turystów, klientów zachęcamy do szukania ofert i rabatów, a wszystkie szczegóły na www.zapółceny.metropoliabydgoszcz.pl.
Zachęcamy mieszkańców gminy Osielsko do wspólnej zabawy. Zainstaluj bezpłatną aplikację rowerową Stolica Polski i dołącz do gminy Osielsko i kręcenia razem z nami kilometrów dla metropolii Bydgoszcz. Obecnie mamy trzy grupy: ogólną, Stowarzyszenie Wataha Bydgoszcz, N-Bike Academy. Czekamy na Was. Zapowiedzi. Gminny Ośrodek Kultury zaprasza na plastykę dla dzieci z Osielska. Początek zajęć 22 września. Zapisy na adres e-mail twojdzień@onet.pl. Zajęcia grupy plastycznej dla dorosłych, początek 18 września. Zapisy pod numerem 661 595 300. Studio Piosenki zaprasza, początek zajęć 15 września. Zapisy na adres e-mail justyna.gesicka.mezzo@gmail.com. Świetlica Niemcz zaprasza na ćwiczenia Kalanetics w poniedziałki od 21 września. Wystartowało koło Plastyka dla dzieci. Zapisy pod numerem 503 729 373. Świetlica w Bożenkowie zaprasza na warsztaty baletnicy. 8 września rozpoczyna się nowy zumbowy sezon w Gosir Osielsko. Zapraszamy.